Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Być może teraz mi się wszystko uda zrobić. Jak słyszycie, jest inny dźwięk trochę. I jeszcze pobiera nam się mapa z warsztatu. Więc jest na... prawdopodobnie jest jakaś inna wersja, bądź starsza wersja mapy. Być może to będzie Dust dwa, dlatego że uległ lekkim zmianom, może tak powiedzmy. Lekkim zmianom można teraz na Aspocie plantować za pudłami, więc kontrola z gali jest o wiele większa. No i teraz to będzie bardzo chamskie. No ale dobra, no taki to prawdopodobnie był feedback graczy, aby coś takiego umożliwić. Ja w to nie wnikam. No i zobaczymy, jak to teraz pójdzie. I czy się myliłem, czy się nie myliłem. Już to chyba nagrywam nawet z piąty raz, dlatego że no wkurza mnie to wszystko. E, dla... No jest Dust, tak jak mówiłem. Wkurza mnie to dlatego, że... Chwila jeszcze. A wkurza mnie dlatego, że po prostu męczyłem się z tym, jak to nagrać tak, żeby Action w końcu wykrywało mój dźwięk, dlatego że e, no cóż, no nie chciał w ogóle nagrywać dźwięku. No a okazało się, że to po prostu wystarczyło G X-y wyłączyć w karcie dźwiękowej i wszystko działało. Ale oczywiście ja musiałem próbować, metoda prób i błędów, reinstall kilka razy programu Action, ale w końcu zadziałało. Dobra, tak więc mamy mapę D D S dwa. Zobaczymy, co nasz suspekt robi z jedenaście dwa. To było dziwne. Nasz suspekt ma dwadzieścia cztery na cztery. To, to tak trochę prędko dali nam sprawę do oceny. No jeszcze osiem minut meczu było. No więc, no cóż, on trochę się wyróżnia na tle wszystkich. Zobaczmy. Dochodzi. No nie trafił nasz suspekt, ale był bardzo blisko. Tak, przez, przez murek. No nie miał szans zbytnio trafić, no i padł. Więc nie wiem, może gra dobrze, może smurfuje, nie wiem, cokolwiek. Ale jak na razie widać, że no nic nie ma. A może po prostu jakiś czysty fart. Także co do wypuszczania odcinków we wtorek i w czwartek, mam nadzieję, że lepiej wam będzie, jeśli będę wypuszczał odcinek w około osiemnastej, dziewiętnastej, a nie o piętnastej, bo z doświadczenia wiem, że no raczej nikt przed trzynastą nie kończy. No ja też nie, niestety. No poza jednym dniem, ale to, to się nie wlicza. Tak więc dla mnie lepiej jest o osiemnastej, dla was na pewno też. Możecie odpocząć i w spokoju obejrzeć odcinek.
No dobra, ale przejdźmy do sprawy. Nasz suspekt leci z Glockiem, jest teraz w terrorystach z Gloczkiem. Pistoletówka, dostał heada. No i na razie nikogo nie zabił. Zostało nam dwóch antyterrorystów. Nasz suspekt ma cztery H P i raczej już tutaj chyba nic nie zrobi. No i teraz suspekt rushuje z Bizonem, Bizonem na A. Dwóch tylko antyterrorystów tutaj jest, no i Tukan bardzo ładnie zaczyna grać. Ładna bania z Kałacha. Trzy, dwóch jeszcze. Dobra, już żaden. Tak patrzę teraz, że Iguana ściągnął ich z autopompy chyba jednym strzałem. I nasz, <laughs> nasz suspekt grający z Bizona nic nie zrobił w tej rundzie. No i ma dwadzieścia cztery na sześć, no i, no i nie widać, żeby go za cokolwiek szło reportować. Być może będzie taka sytuacja, że ktoś go zreportował, ale zaczęli wszyscy pisać, że cheatuje i tak dalej, no to mógł wyłączyć. No oczywiście tak się nie pisze. Ewentualnie to jest srebro, bo jak widzę, jak gościu nie umiał go trafić, to to masakra była. Nie wiem, czy on z Famasa, to jest P dziewięćdziesiąt grał, no ale... Ale nie umiał go trafić. Po prostu stał, walił w niego i nic. No i nasz terrorysta nic nie zrobi, no suspekt dokładniej. Oczywiście skiny muszą być. Miota się jak szatan nasz suspekt. A Tukan wali bardzo dobrze z kałacha, z tego co widzę. No ale to głównie o naszego suspekta chodzi, który lata z Jaguarem. I nic nie robi. To jest podejrzane. Tam jakiś strzał, być może ktoś tam mógł się kryć. Ale się nie krył. Po jednym strzale, po jednym strzale, ale zabił. No jeszcze chyba jedna runda będzie. Tak więc <laughs> antyterroryści zostali zniszczeni przez terrorystów. No a suspekt tutaj wykazuje się normalną grą. No i nie wiem, za co go zreportowali. No być może za to, że nie widzę tego. Nie wiem. Być może w poprzednich rundach grał jakoś tak bardziej podobnie do cheatera. Tego na górze Sonara bodajże, tak, to jest Sonar. Nie zauważył go i dostał parę strzałów z autolamy, no i padł. No i będzie chyba ostatnia runda już z tego co widzę. Tak. Ostatnie czterdzieści sekund, rush na B z P dziewięćdziesiąt.
No i wchodzą, no i cyklon ładnie dwóch zabił, ale to nie wiem, czy to będzie wystarczająco. Jeden terrorysta jeszcze się gdzieś tam pamięta pod spawnie. Suspekt wchodzi z bombą na B S, a plantuje. Nie zaplantuje, plantuje. O Boż. O Boż. Co to jest? To jest tragie-, tragedia. Przeładuj, przeładuj, zniszcz ich. No i wszystkich słychać, tak oni sobie gdzieś latają, oni nie widzą nawet suspekta, oni nie sprawdzą B S a, oni nic nie zrobią. To było daremne, może tak. No i cóż, nasz suspekt nie miał niczego. Przynajmniej na, na podstawie tego, co widziałem. Przesyłamy werdykt niewystarczające dowody i zabieramy się do otwarcia jednej skrzyneczki, którą jest C S G O dwa. Muszę się pozbyć śmieci, także... Dobra, tak więc w C S G O dwa jest w sumie taki lot, że opłaca się w sumie otwierać, no bo miałem cztery krwawy tygrys ze StatTrakiem, idzie cały czas do góry, P dwieście pięćdziesiąt Rój też już jest nawet cenny Scar StatTrak szkarłatna sieć. Oby był lekko używany, dlatego że lekko używany jest troszkę droższy. Zaraz zobaczymy. No, wygląda świetnie, no, trochę może tam pozdzierany, lekko używany, jest ok. Zaraz wam powiem, po ile on jest. Dlatego, że te skary jednak drożko, drogo chodzą, <laughs> drożko, drogo chodzą. No i lekko używany StatTrak jest warty trzy euro, tak więc na tym otwieraniu skrzynki zarobiłem troszeczkę, bo troszeczkę, ale zawsze coś. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam w sobotę na otwieranie skrzynek. No i jest wrzesień, więc trzeba jakiś konkursik zorganizować. Więc być może za tydzień będzie już jakiś konkurs o nóż, o dwa noże, o trzy noże, nie wiem. Zobaczę. No to na razie.